Czy łatwo zmienić dostawcę prądu w Polsce? Oto co powinieneś wiedzieć. W ostatnich latach proces zmiany dostawcy energii elektrycznej w Polsce stał się znacznie bardziej prostszy i bardziej przyjazny dla przedsiębiorców. Zwiększona świadomość klientów oraz uproszczone procedury sprawiły, że coraz więcej firm decyduje się na zmianę swojego dostawcy. Ale czy proces jest naprawdę taki prosty? Jakie informacje warto poznać przed podjęciem decyzji? Krótka historia prawa do zmiany dostawcy. Możliwość zmiany dostawcy energii elektrycznej istnieje w Polsce od dwa tysiące siódmego roku. W ciągu tych lat z prawa tego skorzystało już ponad dwieście trzydzieści tysięcy firm. Całość tych zmian jest monitorowana przez prezesa Urzędu Regulacji Energetyki U R E. Wprowadzone przez Komisję Europejską prawo Third Party Access, czyli dostęp dla stron trzecich, pozwala odbiorcom końcowym na wybór i zmianę sprzedawcy energii, korzystając z istniejącej infrastruktury sieciowej. Dzięki tej zasadzie rynek energii w Polsce stał się bardziej konkurencyjny, przynosząc korzyści dla biznesu i zachęcając sprzedawców do oferowania atrakcyjnych cen i usług. Więc jakie są role dostawców i sprzedawców energii? Dostawca energii, czyli operator systemu dystrybucyjnego, w skrócie O S D, odpowiada za dystrybucję energii elektrycznej, zajmuje się przyłączami do sieci oraz konserwacją sieci energetycznych. Jest to podmiot, którego nie można zmienić, a jego działalność reguluje prezes U R E. W Polsce istnieje wielu operatorów, jednak kluczowi z nich to E O N, Enea, Tauron, Energa i P G E, z których każdy obsługuje określony rejon. Kim zatem jest sprzedawca prądu? Zajmuje się on obrotem energią elektryczną i jest pośrednikiem pomiędzy O S D a przedsiębiorstwem. W przeciwieństwie do O S D możesz zmienić sprz-, sprzedawcę według własnych preferencji. Aby pełnić swoje obowiązki, przedsiębiorstwo sprzedające energię musi posiadać koncesję na obrót energią lub paliwami gazowymi. Regulatorem dla tego podmiotu jest również prezes U R E. Jak zatem dokonać zmiany sprzedawcy? Procedura zmiany dostawcy energii elektrycznej jest prosta. Polega na wyborze nowego sprzedawcy oferującego korzystniejsze warunki cenowe lub dodatkowe korzyści dla klienta. Po wyborze nowego sprzedawcy proces zmiany jest obsługiwany przez nowego sprzedawcę na podstawie pełnomocnictwa w porozumieniu z O S D. Zapewnia to płynność przejścia bez angażowania czasu przedsiębiorcy i kontynuację dostawy energii bez przerw po ustaniu obowiązku umowy z obecnym sprzedawcą. Chcesz dowiedzieć się więcej na temat zmian dostawcy energii elektrycznej lub potrzebujesz pomocy w procesie przejścia do nowego sprzedawcy? Obserwuj naszą stronę i skontaktuj się z nami już dziś. Zapraszam.